Okej. No dobrze. Yy, tam, państwo, tak, tak. Ma pan już mikrofon?
Nie, tutaj może pani...
I światełko tutaj widzę w tunelu.
Tak, tak, tak. Czy można prosić mikrofon?
Właśnie. Nadciągnie do pana mikrofon. Zaraz. O, tak. Widzą państwo, potrzeba matko wynalazku. Już nie rączka, tylko rączka z telefonikiem świecącym.
Jakoś sobie trzeba radzić.
Tak jest, proszę mówić.
Ja mam taką prośbę, bo jest Krzysztof Kononowicz po raz pierwszy w operze i proszę go nie dyskryminować, on chciałby się zadać pytanie, wypowiedzieć.
Ale kogo my tutaj dyskryminujemy, proszę pana?
No tak pani tutaj trochę nie chciała mikrofonu udzielić, także postanowiłem pomóc.
Ale ja nie wiem, o czym mowa w ogóle. Proszę mówić, proszę.
Proszę, Krzysztof.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
E, chciałem zadać dla Państwa tam pytanie. Czy wy gracie w piłkę nożną?
Ale pan pyta kogo? Nas tutaj?
E, do wszystkich e, trzech.
A, to całej trójki, tak? Czy gramy w piłkę nożną?
Tak.
Mariusz.
Mnie interesuje, proszę Państwa, piłka nożna, dlatego zainteresowało piłka nożna, że i będzie pytanie do wszystkich trzech. Jak gracie w piłkę nożną, to dlaczego nasze ukochane mecze polskie na Mistrzostwach Świata i nie, i nie na Mistrzostwach Świata są przegrywane? Dlaczego tak zawodnicy nie umieją grać w piłkę nożną, że nie no jak grają, odpadają, że wygrywają e, zespoły zagraniczne, a nie nasze. Dla nas nie ma ani żadnego medalu i o, można powiedzieć, nie można, ale to jest sprawiedliwe, proszę Państwa.
Proszę pana, to ja, ja, ja zrozumiałem pytanie.
Że tylko o, pośmiech, ośmiech w telewizji, w radiach, jak mecz idzie, to nie wiadomo co. Ja by, jak kto gra w piłkę nożną, to żeby naprawdę zrobić zespół, który naprawdę pokaże, czy w Białymstoku, czy gdzieś w innym województwie, żeby naprawdę przyniósł dla Polski sławę i złoty medal.
Okej.
Żeby nie było pośmiewiska, że my przegrywamy, a yy, tamte zespoły wygrywają. A ja powiem dlaczego, szanowni Państwo.
Ale poczekaj, momencik, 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 halo, halo, moment, stop, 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 pauza, chociaż na chwilę, moment, pauza.
Zgadnijcie, dlaczego my, my przegrywamy.
To i odpowiedzieć.
Nie, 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 bo,
Pan, pan zadał
Krzysztof,
bo jeszcze nie koniec, proszę Pana.
pytanie. Pan zadał pytanie, czy pan już na nie będzie odpowiadał?
Ale, ale jeszcze nie koniec. Ja chcę powiedzieć, dlaczego przegrywamy. Dlatego przegrywamy, że za dużo przelewa się coś innego.
A, a jednak pan odpowie, dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękujemy. Wie, wie pan co?
A tak, już, już koniec.
Powiem panu tak, nie znam tajemnicy i przepisu na sukces. Ja, ja mówię ze swojej strony, nie wiem, dlaczego reprezentacja, bo myślę, że pan pytał o reprezentację Polski, dlaczego reprezentacja na mistrzostwach przegrywa. Nie wiem. Natomiast wiem, że zmieniły się władze w Polskim Związku Piłki Nożnej. I państwo też to wiecie. I może będzie lepiej. Prawda? Może będzie lepiej. Czy są kolejne pytania?
Może będzie, może nie będzie.
Tutaj młodzi ludzie jeszcze pytają, bo tam jeszcze tam ktoś właśnie, tak, tak pamiętam, że ktoś tam jeszcze machał telefonem. Słuchamy.